Patrzcie, mordeczki, gdzie wasz sympatyczny Ponury przyjechał do Eltroxa, wiecie? Po tym incydencie z tym, kurwa, z tymi moimi kurami. Wiecie, bo ja mam kamery, ale nie mam rejestratora takiego konkretnego. I ja tu z tym Eltroxem sobie działam. Z nimi konsultuję sprzęt, u nich kupuję. No i teraz, wiecie, będziemy poruszali temat. Tu będę sobie zapisywał, zobaczymy, co mi zaproponują, jaka cena będzie i jaką cenę mi tutaj pany zaproponują. Rejestrator chcę taki czterokanałowy na razie na 4 kamery, albo na 6 może, bo jest trochę tych kamer. I wiecie, bo ja mam tam na Wi-Fi, będę chciał to przewodowo wszystko pospinać, żeby był obraz, wiecie, 1000 tam ponad tych, wiecie, P, 1080p. Dobra, zobaczymy, co się dowiemy. I siedzę, wiecie, siedzę, rozpijam kawę. Wszystko się dowiedziałem i tu mam co zrobić, wiecie. Będzie wszystko na szybkości zrobione, będzie zapis. Bo kamery mam, tylko nie mam zapisu, wiecie, live mi tylko podaje i to mi nic nie daje. Muszę mieć zapis, tu działam w sprawie rejestratora, aplikacji, wszystko się tu dowiaduję. Myślałem, że wszystko wiem, a się okazało, że Ponury wszystko nie wie. Zaraz tutaj będziemy działać, kupimy klamoty. Będzie git. Pijemy sobie kawkę, jedną, drugą. Wiecie, Ponury całą serię filmików wam kiedyś nagra, który zatytułujemy 1000 sposobów na bezpłatną kawę na mieście, nie? Ścieżkami Ponurego. Ale wiecie, to musicie mieć znajomości, kontakty i musicie być lubiani, nie? I szanowani. W branży budowlanej, elektronicznej i wiecie, sportowej i wszechstronnej. Dobra, działamy, mordeczki. No z tymi kamerami było tak. Wiecie, mi się marzyło, żeby mieć na wiosce kamery, żeby moja twierdza na wsi była cała okamerowana, wiecie, mega profesjonalnie. No ale problem u nas na wiosce był z internetem, nie? Bo nie było dobrego łącza internetowego, no i jakiś czas temu gruchnęła informacja, że instalują światłowód u nas na wiosce, nie? Mówię, kurwa, zajebiście, będę miał mega szybki internet, nie? Kamery będą śmigać jak ta lala, nie? No i akcja zakładania światłowodu, ja już podniecony, że będzie światłowód, będzie wszystko git, dobra cena, jeszcze słyszałem za ten internet światłowodowy.
Kurwa, co ja się dowiaduję, zajeżdżam do sąsiada, mówię i co z tym światłowodem, bo dłubali i jest ten światłowód, czy... No jo, jest już. Mamy podłączony wszystko ten. Ja mówię, jak to kurwa światłowód, a czy ja czemu nie mam? A sąsiad mówi, no jak ty nie masz? No cała wioska ma. Kurwa, dzwonię, dowiaduję się tam z tego kurwa oranża czy z czegoś, co to robili ten światłowód. Wiecie, dodzwaniam się, ciężko tam się dodzwonić, ciężko się skontaktować. No tak, w pana wiosce jest światłowód. A ja mówię, no kurwa, a ja to co, nie jestem mieszkańcem naszej wioski? Co, czego u mnie nie ma? A u nas we wiosce, wiecie, jest 60 kurwa mieszkańców, nie? No i ten. No i tam podaję, gdzie numer działki, to tamto. Kurwa, mówi, do pana nie dociągnęliśmy już, bo koszty kabla, to tamto. Kurwa, cała wioska ma, tylko ja nie mam, nie? To ja mówię, chuj z wami, spierdalajcie z tym światłowodem jebanym, mam was w piździe, nie? I się rozłączyłem, nie? Nie będę się prosił. No i kurwa, wiecie, siedziałem 3 doby czy 4, wiecie, i dowiadywałem się o internecie, o tym, o tamtym, no i założyłem sobie taki internet, no najszybszy zdalny internet, jaki jest tam dostępny, 5G, wiecie, z mega routerem takim, wiecie, z nadajnikiem, z wzmacniaczami sygnału, ze wszystkim, taki na wypasie. No i ten. No i internet jest, a jeszcze, no i wiecie, i cały czas mi się te kamery marzyły, nie? Podjeżdżam do sąsiada, on miał remont chałupy, mówi, patrz, kamery mi założyli, mam okamerowane całe gospodarstwo, nie? No mówię, kurwa, pięknie, nie? To ja 3 lata, kurwa, w marzeniach onanizuję się, że będę miał kamery, a tu, kurwa, przyjeżdżam do sąsiada i on ni z tego, ni z owego, bo miał remont chałupy i przy okazji mu założyli kamery. O, mówię, kurwa, nie, dość tego, nie? No i wiecie, na szybkości do tego Eltroxa właśnie, bo ja tam u nich różne rzeczy już brałem. Podjechałem, mówię, kurwa, ja chcę mieć kamery, mam tutaj na wsi rancho i Ponury jest mega rolnikiem, najmniejszym w Polsce. I chcę mieć też, tym bardziej, że we wiosce jeden rolnik, taki największy rolnik, bo u nas we wiosce jest największy rolnik w okolicy, co ma setki hektarów, no i Ponury, najmniejszy rolnik w okolicy, nie? No i tak się trzymamy razem. No i kurwa, podjeżdżam, no mówię, tu bym chciał, wiesz, ja, wiecie, ja ze swoim zeszytem, z notatkami, ze wszystkim, oni, a jak pan się tak nie zna, wie pan, my możemy panu założyć, nie? Przyjedziemy na wycenę, panu tam pan powie ile, co, gdzie, jakie, wszystko ten i my panu założymy, no po co pan ma się z tym pierdolić, nie? No ja mówię, wie pan, no ale to żeby to drogo nie było. Nie, tu damy rabaty, wszystko tego zrobimy, będzie pan zadowolony, nie?
Przyjedzie, mówi nas specjalista, wszystko panu wyliczy, wszystko ten. No dobra, mówię, nie? No i tak ten specjalista, bo to z Torunia, wiecie, a do mnie jest tam 30, tak 30-35 kilometrów do mnie jest na wioskę od Torunia. No i przyjechał jeszcze, kurwa, niemota nie mógł trafić. Z godzinę, kurwa, krążył, ja mu na telefonie, jakby to była, kurwa, jakaś wioska na Syberii, nie? No ale chuj, przyjechał, ja już wkurwiony do drogi, kurwa, musiałem wyjść, czekać na niego. Ten, kurwa, krążył jak ta niemota, ale chuj, dojechał, już mnie, kurwa, zgrzał, że taki gamoń. Ja mówię, kurwa, jak może być, kurwa, monterem, specjalistą elektronicznym taki, kurwa, gamoń? No ale chuj, chodzimy, wszystko wyliczał, tam spisywał, to tamto. Ja mówię, panie, ile to będzie kosztowało? Nie, teraz panu nie powiem, bo to musimy wyliczyć wszystko, ja panu przygotuję ofertę, to panu na maila wyślę, nie? Kurwa, jak słyszę, że ktoś już chce mi coś na maila wysyłać, to już jestem poirytowany, nie? No ale dobra, no mówię, no co zrobić, no tylko mówię i na każdym kroku mu powtarzam, mówię, panie, tylko kurwa, żeby to nie było drogie. No nie, panie, mówi, my tyle tego instalujemy, tu dla pana, jeszcze pan już u nas brał, dla pana będzie oferta super, nie? No i wiecie, no i pojechał w pizdu. No i czekam, czekam, kurwa, parę dni minęło, nie ma żadnych, kurwa, sprawdzam tego maila, nie ma żadnej oferty, nic nie tego, no to dzwonię, nie? Tak, tak, liczy, tutaj liczy, wylicza, jeszcze tu nie było jakichś kamer, to sprawdza ceny, ten. No i jak mi, kurwa, przysłał ofertę, to spadłem, kurwa, z krzesła, nie? 11 tysięcy, nie? Za 6 kamer, nie? Taki tam na wypasie, wszystko połączone na systemie, wiecie. Z kartą jeden teraz, z zapisem, ze wszystkim. Ja mówię, <laughs> ja pierdolę, nie? No to widzę, że nie będziemy przyjaciółmi, nie? No i wkurwiłem się i mówię, nie no, sam będę montował, nie? No i <laughs> wiecie, no i tak się zaprzyjaźniłem z tymi chłopakami z tego Eltroxa, bo Ponury to jest, wiecie, w elektronicznych sprawach to jest taki kurwa niekumaty, że głowa boli, ale wiecie, wszystko jak trzeba, to ja się uczę, nie? Na poczekaniu. No i jeździłem do nich, jeździłem ze swoim notesem, z zapisami, ci mi kurwa tłumaczyli, ja sam wszystko instalowałem. No i założyłem te kamery. Teraz to się kurwa już znam na tym. No i wiecie. Tylko był problem z rejestratorem, bo kurwa pierw miało mi zapisywać w jakiejś jebanej chmurze, nie? No to mówię chuj, no w tej chmurze. A w tej chmurze kurwa się okazało, że 2 tygodnie będzie wam zapisywać, a później trzeba płacić, nie? Ja mówię, kurwa, no chyba ich pojebało, żebym ja płacił jeszcze za zapis, nie? Gdzie, wiecie, Ponury za nic nie lubi płacić, nie? No i ten.
No i zrezygnowałem z tego. No i co tu wam dużo mówić? No ostatecznie jest zrobione tak, że mam zapis, mam zdalne odczytywanie, teraz wszystko ogarnąłem i już jest wszystko git, nie? I teraz jak mi wleci jakaś menda typu jakaś kurwa kuna, czy lis, czy coś, to wszystko już będzie na zapisie, wszystko będzie, a jeszcze dołożę kamer. Kurwa mysz się nie przeciśnie, żeby Ponury o tym nie wiedział, nie? Wszystko jest, wiecie, noktowizja, wykrywanie, czujniki ruchu, wszystko. No mam nadzieję, że teraz będzie git, nie? Wśród gwaru ulic miast szalony, dziki, ponury i jego kury są razem z nim. On nigdy nie poddaje się. Proszę, uwierzcie mi. Jest nieulękniony, wszystko też on robi sam. Choć mówią na niego cham, to dobre serce mam. Nigdy nie powiem nikomu nic złego, jak wiem. Nie załamuje ten chłopak nigdy się, choć ciężko mu jest. Bo po ciemnej nocy zawsze nadchodzi dzień, on nie ugnie się, choć depra męczy go. On wstaje co rano i dobrze wie, że każdy dzień to Boży dar. Iwanow jest. Będzie szczęśliwy, bo wszystko w jego sercu jest. Trzeba być dobrej myśli i kochać każdy dzień. Choć Jezus pstryczki w nos bardzo często daje mu, to chroni go także przed złem, on o tym wie. Mordeczki, kocham was, nie poddawajcie nigdy misie. Moje misie, kocham was, będzie dobrze, mówię wam.